Witam, córko. Z czym do mnie przyszłaś?
Witam, Przenajświętszy Święty Ojcze i Maryja Zawsze Dziewica Panna. Ja chci...
Teraz i zawsze.
I na wieki wieków amen. Ja, ja chciałabym y, powiedzieć, że ja dzisiaj już byłam u spowiedzi, ale przyszłam jeszcze raz.
Jak masz na imię?
Krystyna!
Krysiu, wyznaj swoje grzechy.
Kojarzy mnie, ksi- kojarzy mnie ksiądz? Ja zawsze w pierwszej ławce siedzę.
Tak, kojarzę.
Fioletowy beret.
Tak, właśnie widzę.
Tak. Obraziłam Pana Boga następującymi grzechami. Podeszłam dzisiaj dwa razy, dwa razy do Komunii Świętej, bo mi tak smakuje ten opłatek, nie mogłam się opanować.
Krystyno, musisz się opanować.
I nawet podmieniłam beret koleżanki, żeby mnie ksiądz nie poznał.
Bardzo ciężki grzech. Nie wiem, czy sobie zdajesz sprawę z konsekwencji, jakie na ciebie spłyną. Mów dalej, drogie dziecko.
Tak.
Maryja wszystko słucha.
Okłamałam koleżanki. Powiedziałam, że wrzuciłam dwadzieścia złotych, a wrzuciłam tylko dwa na tacę.
To wielki grzech kłamstwo. I oszukałaś też nas, nasz kościół.
Tak. Tak, wiem moją matkę.
Tak. Co dalej?
Przeklełam, byłam, byłam e, w obronie krzyża na krakowskim przedmieściu i przeklełam tych masonów i Żydów, bo to wie ksiądz, to ta skurwypi, one wszystko tam robią, wie ksiądz, jak to wszystko tam jest, mnie aż po prostu tyle po co, jak o tym pomyślę.
Rozumiem emocje. Mnie też czasami ponosi.
I jeszcze, i jeszcze zwyzywałam i pobiłam sąsiadów, bo księdza nie wpuścili, jak chodził po kolędzie.
Mnie?
Tak!
A to dobrze, to grzechu nie ma.
To mogę ich jeszcze zwyzywać?
Możesz, pozwalam.
Och, to dzięki Bogu, dzięki Bogu. No to e, więcej grzechów nie pamiętam. Za wszystkie serdecznie żałuję, a ciebie, Ojcze Wielebny, proszę o rozgrzeszenie i modlitwę za mnie do Maryi Przenajświętszej, Przenajświętszej Dziewicy zawsze forever. Amen.
Tak, y, zgadza się. Maryja Przenajświętsza zawsze forever. Amen, drogie dziecko. Masz rację. Yy, no więc tak. Jako pokutę ja, przewielebny ksiądz yy, parafii rzymskokatolickiej, yy, yy, nakazuję ci zadzwonić pod numer, proszę sobie zapisać numer.
Tak?
sześćset sześćdziesiąt sześć sześćset sześćdziesiąt sześć sześćset sześćdziesiąt sześć.
Tak? Tak? Dobrze.
Pod tym numerem powiesz, Krystyno, wszystko to, co powiedziałaś tutaj.
Tak? Dobrze.
Potem wejdziesz na stronę konfesjonał kropka p l, tam znajdziesz mój profil i zagłosujesz na swojego ulubionego księdza.
Dobrze. Dobrze. Oczywiście, jak zawsze. Tak, tak, tak. Słucham jeszcze, co mam zrobić?
E, Potem e, trzy razy zdrowaś Maryjo, dla ciebie ulga, ale to potem porozmawiamy o uldze innej.
Dobrze. Dobrze.
E, Potem, jak już skończysz trzy razy zdrowaś Maryjo, raz na kolanach wokół mojej plebanii, długi przystanek pod moim balkonem.
Dobrze. Tak jest.
E, Potem o godzinie dwudziestej pierwszej przyjdziesz do mnie do pokoju i e, ugotujesz mi kapuśniak. Tylko tam się nie chwal koleżankom.
Dobrze, dobrze, dobrze. Ja nic nie powiem, nic nie powiem.
No, nic nie mów tam. Potem chodzą i mówią.
Dobrze.
Teraz idź, dziecko, i nie grzesz więcej.
Już, już, chwila.
Cicho, cicho, cicho.